Dzień dobry drodzy widzowie. W tym odcinku dowiecie się o niepokojących doniesieniach z Grenlandii oraz o znaczących zmianach w globalnej cyrkulacji wód. Wydarzenia, których jesteśmy świadkami, przesyłają nam cenne wiadomości. Mówią one wprost, że przyszłość w postaci najbliższych dziesięcioleci będzie mocno zdestabilizowana. Czy jednak aby na pewno będzie aż tak źle? Ostatnie doniesienia z Grenlandii oraz Islandii stawiają zakłopotanie klimatologów i opinię publiczną. W ostatnich dniach prąd strumieniowy, który odpowiada za stabilną pogodę między innymi w Europie, uległ zaburzeniu, które swoimi cechami przypomina jego rozpad. To dlatego pogoda w Polsce nagle zmieniła swoje oblicze, powodując ujemną anomalię temperatury. Mapy prądu strumieniowego pokazują, że jego główna oś przesunęła się w kierunku północnym i meandruje od Rosji przez rejon Grenlandii, Islandii aż do Kanady. Jednak na jego krańcach oraz południowych obszarach napływają gorące masy powietrza. Ten osobliwy kształt prądu strumieniowego spowodował, że w minionych dniach w Polsce było znacznie chłodniej niż na Islandii, gdzie dnia 24 sierpnia w Hallormsstaður odnotowano najwyższą temperaturę w historii pomiarów równą 29,4 stopni Celsjusza. Nietypowa aura pogodowa rozciągnęła się także nad Grenlandią, gdzie w minionych dniach było wyjątkowo ciepło. 25 sierpnia temperatura w wielu miejscach osiągnęła zaporowe 15,5 stopni Celsjusza. W tym dniu na Grenlandii było cieplej niż w Zakopanem. Na dodatek pierwszy raz w historii na szczycie grenlandzkiego lądolodu padał deszcz w tak obfitej ilości rzędu 7 miliardów ton. Ten fenomen trwał 3 dni. To swoiste podmienienie pogody przez naturę spowodowało, że w Polsce mamy do czynienia z najzimniejszym sierpniem od 23 lat. Temperatury w Arktyce i północnych obszarach naszej planety rosną blisko 2 razy szybciej niż w innych regionach. Topniejący lód z Oceanu Arktycznego i Grenlandii powoduje napływ słodkiej wody do północnego obszaru Oceanu Atlantyckiego. To przyczynia się do spowolnienia systemu najważniejszych prądów oceanicznych, które przenoszą ciepłą wodę z tropików do chłodniejszych regionów Oceanu Atlantyckiego. Prąd ten, zwany Atlantic Meridional Overturning Circulation, zwolnił o 15% od lat 50. Transport ciepła poprzez AMOC, inaczej AMOC, na północ przez Atlantyk jest wyjątkowy wśród globalnych oceanów i jest odpowiedzialny za względne ciepło na półkuli północnej. AMOC przenosi do 25% globalnego transportu ciepła atmosfera-ocean w kierunku północnym na półkuli północnej.
Jeśli system AMOC zwolni jeszcze bardziej, konsekwencje dla ludzkości będą poważne. Mogłoby to zdestabilizować monsun w Afryce Zachodniej, spowodować częstsze susze w amazońskich lasach deszczowych, przyspieszyć utratę lodu na Antarktydzie oraz zakłócić ruch innych prądów oceanicznych. Zaistniała sytuacja nie pozostaje bez wpływu na najważniejszy dla Europy prąd morski. Klimatolodzy ostrzegają, że przeprowadzone przez nich analizy wykazały, że Golfsztrom odpowiadający za ogrzewanie Europy jest najsłabszy od 1000 lat. Golfsztrom jest prądem wody płynącym pod powierzchnią Atlantyku. Zaczyna kształtować się u wschodnich wybrzeży Ameryki Północnej. Ogrzane masy wody płyną na wschód w kierunku Wielkiej Brytanii. Tam oddają temperaturę atmosferze, powodując, że klimat w Europie jest bardziej ciepły. Golfsztrom traci na sile każdego roku, a za ten stan rzeczy odpowiedzialny ma być topniejący lód na Oceanie Arktycznym i Grenlandii. Potężna ilość słodkiej wody wdziera się do słonego oceanu, zaburzając jego równowagę. To powoduje zjawisko, w którym ciepła woda z amerykańskich wybrzeży traci swój pęd wcześniej niż do tej pory. Taki stan rzeczy odpowiada za słabnięcie Golfsztromu, który wraz ze spadkiem swojej wydajności przyczynia się do zmniejszenia temperatur na naszym kontynencie. Klimatolodzy wykryli sygnały ostrzegawcze spowalniającego prądu zatokowego. Mówią wprost, że Golfsztrom systematycznie zmienia swój charakter. Utracił dotychczasową stabilność i zmienia się na naszych oczach. W najgorszym przypadku prąd morski całkowicie się zatrzyma, powodując powstanie nowej epoki lodowcowej w Europie. Czy jednak taki scenariusz jest wysoce prawdopodobny? To zależy od zmiennych czynników, na które człowiek nie posiada aż tak wielkiego wpływu. Według klimatologów wszystko zależy od ilości wpływającej do oceanów słodkiej wody. Istotnie osłabiony Golfsztrom oraz AMOC, czyli system połączonych ze sobą prądów oceanicznych na północnym Atlantyku, będzie powodować katastrofalne skutki na całym świecie, poważnie zakłócając cykl opadów deszczu, od których zależy wyżywienie miliardów ludzi w Indiach, Ameryce Południowej i Afryce Zachodniej oraz powodując wcześniej wspomniany olbrzymi spadek temperatury w Europie. Zmiany w systemie prądów oceanicznych AMOC spowodują powstanie nowych warunków panujących na Ziemi. Złożoność systemu AMOC i niepewność co do ilości wprowadzanej do oceanów słodkiej wody z obszarów arktycznych uniemożliwiają dokładne prognozowanie daty załamania ziemskiego klimatu. Ostatnie szacunki wskazują, że może wydarzyć się to w ciągu dekady, dwóch lub kilku stuleci.
Niklas Boers z Poczdamskiego Instytutu Badań nad Wpływem Klimatu powiedział, że oznaki destabilizacji, które są już widoczne, są czymś, czego się nie spodziewał i co go przeraża. Badania Boera opublikowane w czasopiśmie Nature Climate Change wskazują, że rdzeń lodowy i inne dane z ostatnich 100 tysięcy lat pokazują, że system AMOC ma dwa istotne stany. Szybki i silny, który towarzyszy nam od kilku tysięcy lat, oraz powolny, słaby. Dane pokazują, że rosnące temperatury mogą spowodować gwałtowne przełączenie AMOC między stanami w ciągu 1 do 5 dekad. Jak zatem widać, w tym przypadku mamy do czynienia z cyklem trwającym przynajmniej od 100 tysięcy lat. Obserwowane zmiany w przyrodzie oraz zachowaniu prądów oceanicznych wykazują, że system AMOC zmienia swój stan na powolny i słaby. AMOC jest napędzany przez gęstą, słoną wodę morską opadającą do Oceanu Arktycznego, ale topnienie słodkiej wody z pokrywy lodowej Grenlandii spowalnia ten proces jeszcze wcześniej niż sugerowały to modele klimatyczne. Dlaczego słodka woda jest tak niebezpieczna dla stabilności systemu AMOC? Wynika to z faktu, że woda zasolona ma inną zależność gęstości od temperatury niż woda słodka. Woda słona zamarza w niższych temperaturach i transportuje ciepło z inną wydajnością. Wpływająca słodka woda do słonych oceanów spełnia rolę destabilizatora, który zmieni obecny wymiar klimatu na świecie, tworząc nowy, którego kształtu póki co nikt nie jest w stanie przewidzieć. Obecnie jesteśmy świadkami trwającej zmiany w systemie AMOC. Badacze spierają się, jak długo będzie trwać jego transformacja. Jednak czy będzie to trwało 20 lat, 50 czy 100, to jedno jest pewne. Żyjemy w czasach postępujących zmian, a dokonane przez Niklasa Boera badania rdzenia lodowego wskazują, że w tym przypadku mamy do czynienia ze zmiennym cyklem trwającym od wielu tysięcy lat. Liczę na to, że przedstawione w tym odcinku informacje zainteresowały Was. Tymczasem ja pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.